Uświęcanie się grzesznych jest jak powrót do ojczyzny z obczyzny. Powrót do Ojca, Stwórcy i Odkupiciela. Dzieje człowieka to walka niestety z Bogiem albo ze zgubnymi atrakcjami świata, pożądliwościami własnymi. Walka o Boga i dla Niego jest czynnym miłowaniem. Do tego Cię stworzył Bóg. Dlatego pacyfizm każdy jest kłamstwem odciągającym od miłowania, powinności wiary, obowiązków stanu względem siebie. Przeciwnie, odwaga jest czynnym podjęciem trudnego obowiązku z ryzykiem doczesnej zatraty siebie. U wierzącego inaczej nie można. U zakłamanego duchem tego świata zachodzi zawsze niedokończony proces odkrywania tego, co już dawno odkryte. Katolik wszystko wie od Boga, a duchowo ślepy ateista po latach mozolnych poszukiwań bez łaski nie pozna nawet podstaw tego, co wierzący ma bez trudu i z objawienia. <clears throat> Zważ, ku której stronie się skłaniasz. Świat bowiem zajmuje się ciągle posiewem zwątpienia, <clears throat> aby ci łatwiej było grzeszyć, jeszcze łatwiej się usprawiedliwić, a później w zakłamaniu, że jesteś dobry, że nie jest z tobą źle, tkwić tak, oglądając się na podziw otoczenia. W końcu, gdy człowiek sam się usprawiedliwi, to wydaje się jemu, że Pan Bóg ma na ten temat takie samo zdanie. Dramatem jest samousprawiedliwienie. Człowiek samousprawiedliwienia ma nikłe poczucie grzechu. Wręcz wydaje się jemu, że jest dobry, zasłużony.
Bo sumienie mu nic nie wyrzuca. Sumienie zaś jest zdrowym osądem rozumu. Jak ktoś jest mało rozumny albo bezrozumny, bo jest ofiarą manipulacji i innej zagłady świadomości, to sumienie jego kalekie jemu nie służy, tylko go ogłupia. Bacz więc, w jakim świecie żyjesz, bo to, co miało być duchowością Twoją, czyli sposobem przebywania przed Bogiem, to wszystko może być zamienione przez propozycję świata, który daje perspektywę doczesną. Jest ona tak nasłodzona, tak atrakcyjna, że bez tego się nie da żyć. Doświadczają tego ci, którzy potrafią przed ekranem komputera czy smartfona spędzić wiele, wiele godzin. I ciągle jeszcze jest ciekawe, żeby coś tam jeszcze robić przed ekranem, tracąc życie aż do takiego wyczerpania. Jeżeli u ciebie tego nie ma, pewnie nie ma, zważ więc na to, z czego jesteś taki dumny i czego jesteś taki bardzo pewny u siebie, gdzie nie wolno cię dotknąć, zakwestionować, bo zaboli i się obrazisz, bo tak nie wolno, bo jak można tak tobie i z tobą. Bacz na to, żeby życie twoje nie było obłędnym siewem, bo jeśli będziesz żyć na miarę siebie, według własnego pomysłu, to się może okazać, że żyjesz nadaremnie, że się utrudzisz i owocu nie będzie. Człowiecze zaangażowanie będzie ciebie i wartościować, i kształtować. Cóż bowiem z tego, że Bóg daje, jak ludzie nie chcą brać. Bóg daje miłość siebie, daje prawdę o sobie i o tobie. A człowiek zachwycony sobą i doczesnością chce być samowystarczalny, aby siebie nie musiał kwestionować, aby go sumienie nie gryzło, no to go nie gryzie. I żeby żyć w jakimś zadowoleniu od rozkoszy do rozkoszy.
Dziś największym niebezpieczeństwem, wrogiem Twoim jest kłamstwo świata. Szatan jest ojcem kłamstwa. I duch tego świata jest duchem szatańskim. I to, z czym przychodzi świat do ciebie i wlewa się on w twoje wnętrze, by kształtować twoją świadomość, twoje przekonania. To wszystko jest po to, byś się zafascynował światem i żeby ci to wystarczyło. Czyż nie jest często występującym bałwochwalstwem, gdy się już zdarzy wnuczek w rodzinie albo udane dziecię, pozycja społeczna, wykształcenie i inne waleczne działania, by to jakoś było. Dopóki Pan Bóg jest epizodem w myśleniu, wysiłkiem niewielkim w działaniu, dopóki Pan Bóg nie jest Twoją pasją i miłością ponad wszystko, a zwłaszcza ponad siebie samego, to jesteś człowiekiem w dalekiej odległości od Bożego zamysłu. I wtedy jako w tej sytuacji nieprzenikliwy dla łaski przypominasz ziemię, na którą nie padało już ze 2 miesiące. Susza. Po co jest susza? Abyś się zaczął modlić. Do kogo? No do Pana Boga. Modlisz się? To dlaczego jest susza? Ludzie modlitwy dziś są w mniejszości. Ci, którzy się modlą, zużywają czasu na modlitwę nie za wiele. A modlitwa jest przebywaniem z Panem Bogiem. Tymczasem przebywanie z Panem Bogiem jest niekiedy na dużej klasy przymus, ponieważ przyzwyczajony do tego, że świat ma ci smakować, być atrakcyjny, okazuje się, że w porównaniu ze światem Pan Bóg może być nieuchwytny, nieatrakcyjny. I tak właśnie to nie wiadomo, co z tym Panem Bogiem. <clears throat> Ty się możesz nagadać i nic nie usłyszysz od Pana Boga.
Zwróć uwagę na to, jak bardzo świat zabiega o to, by Twoja wiara zadeklarowana była bardzo spłycona i niefunkcjonująca w Twoim życiu. Bo wiara funkcjonuje wtedy, gdy Bóg jest Ci nadrzędnością, świętością, wszystkością. Gdy Bóg jest dla Ciebie jak głód, jak ból, który Cię pali, jak konieczność, bez której się nie możesz obyć, gdy Pan Bóg stanowi Twoje myślenie, działanie, wrażliwość i wszystko, i wszystko. Wtedy zbudowany z łaski Bożej i współpracy Twojej woli z wolą Boga, dopiero wtedy będziesz mógł odzyskiwać siebie i dar Boży będzie Twoim udziałem. Gdy człowiek chce być pomysłodawcą siebie samego, wynalazcą dni swoich i dostosowanym do konwenansów tej ziemi, to się może okazać, że życie jego jest pozbawione znaczenia Bożego. Świat jest bowiem dosyć trudny, okrutny, nieprzyjemny. Masz czasami przeciwnika, którego nie zabijesz, pokonać się nie da, przekonać nie można. I tak to ludzie obok siebie żyją, jak pszenica obok chwastu. Nie jest łatwo wyeliminować zło. Czasem zdarza się ktoś z rodziny idzie do więzienia. Załóżmy, że nawet sprawiedliwie. Nie zawsze idzie człowiek sprawiedliwie do więzienia. Ale jeśli jest sprawiedliwie, to cierpią wokół niego ci, którzy stanowią jego rodzinę. Jak to oddzielić ojca od dzieci, męża od żony? Nie jest takie to proste. Dlatego Pan Bóg sądem czeka na okoliczności sądu wiecznego, gdy już wszystko będzie mogło być oddzielone, osądzone i będzie mógł być wykonany święty, sprawiedliwy wyrok Pana Boga. Miej ty na myśli zawsze własny sąd, bo jeśli dobry i porządny, to w oczach własnych, w uznaniu ludzkim, ale tak poproś Pana Boga o przegląd Twojej sytuacji z Bożego punktu widzenia.
Bo grzech to nie tylko zło popełnione, to i dobro zaniedbane, to miłość niepodjęta, to owoc nieczułości, niewrażliwości, który czasami człowiek sobie długo i konsekwentnie hoduje. Można być człowiekiem bardzo nieczułym, niewrażliwym i wtedy nie mającym poczucia winy. Człowiek, który nie przebywa z Bogiem, kształtuje siebie na miarę siebie. Człowiek, który przebywa z Bogiem, doznaje przeobrażenia, wrażliwości myślenia Bożego, Bożego wartościowania i ulega procesowi uświęcenia, czyli Bogiem przeniknięcia. Najgorzej, jak jest dobrze. Jeszcze gorzej, jak jest pomyślnie. Najgorzej, gdy człowiek zamienił sobie życie w zabawę. I dzień w dzień świetnie chciałby się bawić. Najgorzej. To jest czasami tak, jak to niektórzy, może nie u was, mają gdzieś działkę i potrafią na działeczce grillować, w niedzielę trawę kosić, konsumować, topić się w oddychanym przez siebie powietrzu, bo takie świeże, bo takie dobre, i zapomnieć o Bogu, zapomnieć o swojej powinności. Życie w konsumpcji wystarczy im aż do poniedziałku. Są tacy, którzy potrafią, zwłaszcza starsze pokolenie, wyjechać na działeczkę w czerwcu, aż do września i w tym czasie nie być na mszy ani razu. Są różne okoliczności, które tak łatwo są usprawiedliwiane przez grzesznika jakąś koniecznością, niemożnością, bo ideałem jest życie bez trudu. Jeśli dla kogoś wiara ma być bez trudu, to wiara bez trudu jest drogą do piekła. Wszystko kosztuje i żyjesz. Czasem pocierpisz i żyjesz. A wiara ma cię nie boleć, nie zobowiązywać, nie kształtować, nie modelować.
Gdy w mijającym trzyleciu rządzący bandyci poniewierali narodem, naród miał sytuację próby wiary. Brak męstwa, brak oporu, ogłupienie, podporządkowanie i wszelkiej maści tchórzostwo to jest upadek wiary, która nie zafunkcjonowała. Uważaj, bo to, co było, się nie zakończyło. Przyjdą do ciebie i po ciebie z kolejną propozycją. Módl się, abyś nie stchórzył. Czyli by wiara w tobie zafunkcjonowała. Wiara bowiem funkcjonuje w cnotach mądrości, męstwa, roztropności, nieugiętości wobec presji zła. W wierze będziesz człowiekiem Boga, jak rycerz na polu walki. Nie staniesz w obronie czyhających na twoje dzieci, wnuki, oprawców, którzy chcą znowu posłużyć się twoimi najbliższymi, aby ich na przykład zatruć. Kolejną propozycją nawet woda, którą pijesz z wodociągu, jest podtruwana, a niby czysta. A jedzenie z rozmaitymi truciznami rakotwórczymi. Uważaj, bo diabeł się uwziął na ciebie, a życie się tobie nie powtórzy. Masz obronić Boga w sobie, wierność Bogu, wtedy obronisz się przed nieprzyjaciółmi w ludzkich skórach. Ale po pierwsze Bóg, a później wszystko inne we właściwej kolejności.